Hejka kochani, witajcie w niedzielę. Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego listopada, a więc już się zbliżają Mikołajki. Ja zaczęłam dla Was vloga po prostu czytelniczego, bo po prostu wiem, że w tym tygodniu mam bardzo mało pracy i mogę sobie gdzieś tam na to pozwolić. Aktualnie zaczynam dla Was nagrywać książkowe abecadło, które ogólnie w planach miałam już wcześniej, ale ze względu na moje samopoczucie związane z zębem nie miałam na to czasu. Ale aktualnie zabieram się właśnie za książkowe abecadło i później pokażę Wam, no, jak wyglądają moje.
Od razu chciałam Wam pokazać, że wstałam, a za oknem śnieg. Wczoraj już był śnieg, ale była chlapa. A dzisiaj już jest taki śnieg, śnieg jest naprawdę biało i pięknie, więc nie mogę się doczekać dzisiejszego spaceru. Nie wiem, czy mój chłopak znajdzie czas, żeby pójść ze mną, ale jeżeli nie, ja często chodzę na spacery również sama, bo potrzebuję po prostu tego. A pogoda jest taka piękna i magiczna, że muszę się wybrać na dwór.
Przerabiam dla Was filmik. Tak jak mówiłam, e, książkowe abecadło i filmik ma pięćdziesiąt minut i czterdzieści osiem sekund. E, mam nadzieję, że w jakimś stopniu uda mi się go skrócić, większym lub mniejszym, bo no to jest <laughs> bardzo dużo i nie chciałabym, żeby tyle aż on trwał. W ogóle pokażę Wam, ukradłam mojemu chłopakowi bluzę. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak była kwarantanna, kupiliśmy sobie obydwoje bluzę z Pull and Bear z tej edycji e, tą z papieru. I powiem Wam szczerze, że jego jest taka super, jest taka lipna, a kosztowało praktycznie tyle samo. Dlatego lubię nosić jego tą bluzę. E, co aktualnie czytam, jest to Miecz Przeznaczenia Sapkowskiego. Jestem na sto dziewięćdziesiątej, osiemdziesiątej stronie, coś takiego. Bardzo mi się podoba, cieszę się, bo tu jest już Yennefer i jest ciekawie i mi się podoba. Drugą rzeczą, którą czytam tutaj na Kindlu, bo nie powiedziałam Wam, ale Kindla dostałam od kuzynki z Anglii, jestem taka zadowolona, ponieważ czytam tu książki, których nie mam normalnie. Czytam książkę Pokój, jest to książka, na której podstawie powstał film, nie wiem, czy kojarzycie, ale no taki dość kontrowersyjny, bo jest to o kobiecie, która została zamknięta w pokoju i urodziła tam syna i jest przetrzymywana teraz razem z nim. I tak naprawdę najnowszą książkę Nosowskiej słucham w audiobooku, bo przeczytałam, znaczy po prostu przesłuchałam ostatnio tą pierwszą Nosowskiej i wzięłam się teraz za drugą, mam abonament na Storytel, więc próbuję to jakoś wykorzystać, tym bardziej, że chodzę do pracy. No i na spacerach również z tego korzystam. No, więc no teraz to tyle. Wiecie mniej więcej, co czytam. Mam taki plan, żeby skończyć dzisiaj Wiedźmina. <laughs> Plan bardzo abstrakcyjny. Nie wiem, czy mi się to uda, bo chcę iść na spacer, muszę zrobić obiad. Na wieczór zaplanowałam racuszki, <laughs> więc nie wiem, czy mi się uda to wszystko w czasie ogarnąć. No ale będę Was informować na bieżąco, ponieważ chciałabym sięgnąć po coś innego, a w tym miesiącu bardzo mi zależy, żeby skończyć Wiedźmina i sięgnąć po te inne ten stosik książek, które zaplanowałam sobie jeszcze do końca tego roku.
Naprawdę siedzę właśnie przy takim świetle w miarę domowym, bez lampy. Tu jest tak żółto. Ale powiem Wam, że właśnie skończyłam przerabiać filmik. Mój filmik w końcu wyszło tak, że ma trzydzieści dziewięć minut i dwadzieścia osiem sekund. To jest najdłuższy filmik na moim kanale. Jestem zadowolona w miarę z tego filmiku. Czasem czuję, że mm, jestem już zmęczona nagrywaniem i praca trzy po trzy, ale wydaje mi się, że tego nie da się uniknąć przy takim materiale. E, to był materiał e, godzinny i praktycznie i ja przerabiałam dzisiaj to trzy godziny, więc naprawdę się cieszę, że udało mi się w końcu to skończyć. I co prawda filmik będzie z opóźnieniem, bo już jest siedemnasta trzydzieści, a filmik e, najczęściej jest o szesnastej, ale na pewno się pojawi.
Dzień dobry kochani, dzisiaj mam na śniadanie owsiankę z masłem orzechowym i musli, owsiankę malinową z malinkami. Wczoraj się do Was nie odzywałam, bo dzisiaj jest już wtorek. W poniedziałek trzydziestego tak naprawdę byłam w pracy, byłam u koleżanki, no niezbyt miałam na to czas. Wróciłam bardzo późno do domu, więc no się nie odzywałam. Ale po śniadanku dalej kontynuuję Miecz Przeznaczenia Sapkowskiego. Miałam go wczoraj skończyć, ale mi nie wyszło. Jestem na dwieście dwudziestej pierwszej stronie. Mam nadzieję, że dzisiaj czy jutro uda mi się to uczynić.
Witam Was dzisiaj w czwartek. Dzisiaj jest e, trzeciego grudnia. Jest naprawdę zimno i mroźnie na dworze, ale ja mam do załatwienia dwie sprawy. Wczoraj i przedwczoraj chyba się do Was nie odzywałam, dlatego że byłam w pracy. I, no i ten tydzień miałam tak dość dużo, miałam dużo pracy. Czytałam. Co czytałam? Na Kindlu czytałam Pokój. I powiem Wam, że ja wcześniej oglądałam film, więc jestem już w takim momencie, że mniej więcej mm, film już po prostu była końcówka tego filmu, ale według mojego pliku na Kindlu jeszcze mam dość połowę do przeczytania, więc jestem ciekawa, co będzie tam opisane. Może to jest głębsza historia niż ta, którą miałam na Kindlu, e, znaczy niż ta, którą miałam w filmie przedstawioną. No ale zaraz, mam dwie sprawy do załatwienia. Najpierw e, muszę pójść na zakupy do Lidla, e, ponieważ dzisiaj muszę oddać prezent mikołajkowy w pracy dla pewnej dziewczyny i muszę go dostarczyć. Mogłam też to zrobić jutro, ale jutro nie mam czasu. A dzisiaj w końcu się wzięłam do tego, żeby po otwarciu pójść sobie aktywować konto biblioteczne, tak, w grudniu, bo wcześniej nie było to możliwe. Ja przez pierwszy miesiąc nie mogłam ze względu na pracę, no a powoli zaczynam pisać pracę magisterską. Jest mi to po prostu potrzebne. Nie wiem, czy wiecie, ale ja pracę magisterską zaczynam już pisać teraz i mam wybrany temat. Mogę się Wam pochwalić, jaki temat wybrałam.
Mam motywy morderstw popełnianych przez seryjnych morderstw, morderców. Ja jestem bardzo podekscytowana moim tematem, bo to jest coś, o czym chciałabym na pewno pisać e, i nie mogę się doczekać, że będę się zagłębiać w literaturę, ale najpierw musiałabym e, odblokować to konto. A wracając, pójdę na pewno jeszcze do galerii, e, żeby kupić e, świąteczny mm, jakiś taką choineczkę widziałam w Kiku. To nie będzie prawdziwa choinka, ale taka imitacja, ponieważ prawdziwą choinkę planujemy kupić, ale chyba nie w tym tygodniu. Chociaż się w ogóle zastanawiam, czy to ma jakikolwiek sens w tym roku, ponieważ my jedziemy do domu już dwudziestego i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy choineczka ma sens, ponieważ my pojedziemy dwudziestego, a wrócimy dwudziestego siódmego, co prawda nie będzie nas tydzień, no ale możliwe, że tej choinki po prostu nie będziemy mieć i kupimy tylko taką. No i ja dalej jakby mam do przeczytania Wiedźmina. Jeżeli chodzi o Wiedźmina, to już jestem na końcóweczce. Zostało mi chyba bodajże sto dziesięć stron. Już poznałam Ciri, małą Ciri, o której jest dość głośno, więc jestem bardzo ciekawa, co ta mała tak naprawdę tu zmajstruje, że jest taką ważną postacią. No i to chyba tyle, co chciałam powiedzieć z takich update'ów. Ja zabieram się za otwieranie paczuszki, która do mnie przyszła i już Wam ją pokazuję.
Jeżeli chodzi o tą paczuszkę, jest to paczuszka ze Strongpoint. Ja bardzo marzyłam o tych leginsach, a że było Black Friday i minus trzydzieści, w końcu sobie jakieś zakupiłam. Jest to bardzo spontaniczny zakup, zakup i wybór koloru też jest bardzo spontaniczny. Wczoraj próbowałam się do nich dobrać, ale w końcu ich nie przymierzyłam, bo było bardzo późno i ja byłam bardzo, bardzo zmęczona. Są to leginsy w tej nowej zieleni. Podobają mi się, jestem ciekawa, jak będą leżeć, więc zaraz je przymierzę, a dzisiaj w nich sobie poćwiczę wieczorem.
Dzisiaj jest piątek, wstałam, jestem bez makijażu, co jest zabawne. Wczoraj byliśmy wieczorem w paczkomacie i zamykając drzwi do domu od środka, przekręcił się kluczyk i utknęliśmy w domu, ponieważ drzwi są zamknięte, a nie jesteśmy w stanie ich otworzyć. Najprawdopodobniej popsuł się po prostu zamek albo nakładka w zamku. No i jesteśmy uziemieni. Czekamy teraz na właściciela. No trochę słabo, bo nie wiem, czy zdążę pójść na Mikołajki w pracy, ale jest jeden plus, no bo teraz mogę usiąść i sobie poczytać.
Jeśli chodzi o Wiedźmina, już tak naprawdę jestem na końcówce, w sensie to jest strona dwieście dziewięćdziesiąt druga, zostało mi sto stron, już poznałam Ciri i uwielbiam jej postać. No niestety pewien spoiler nastąpił, bo ja wiem, kim jest Ciri, nie będzie dla mnie niespodzianka. Nie wiem, skąd ja to wiem, bo jakby nigdy się nie interesowałam tą serią. Ale widzicie, dzieje mi się to, co w pierwszym tomie. Pokazywałam wam to kiedyś na Instagramie, że to są takie białe ślady.
Jakby ta książka była nie wiadomo jak zniszczona, a ja z nią nie <laughs> wychodziłam z domu. Więc no bardzo mnie smuci to, że to wydanie jest takie, że wystarczy gdzieś tam je dotykać i one, ta już okładka się ściera, bo są naprawdę piękne, a te filmowe takie po prostu nie są. Hejka moi kochani, witam Was wieczorem w sobotę dnia piątego grudnia. Ja w ogóle dzisiaj znowu miałam bardzo zabiegany dzień. Jak widzieliście, ozdabialiśmy troszeczkę domu, kupowaliśmy choinkę, kupowaliśmy ozdoby, ponieważ to są nasze pierwsze święta razem na tym mieszkaniu. Oczywiście na święta jedziemy do rodziny, ale to są jedne z pierwszych świąt takich razem w jednym mieszkaniu z moim chłopakiem. I ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj miałam zabiegany dzień, jak i wczoraj, bo prawie całe dnie latałam i szukałam prezentów świątecznych, no bo akurat za tydzień mam dość wolny tydzień, chciałabym go spędzić na odpoczynku e, i potem dość dużo się u mnie będzie działo w pracy, e, plus do tego mój wyjazd do domu. E, I <laughs> zrobiłam pewne małe zakupy, więc no nie czytałam dość dużo. Patrzcie, co w ogóle sobie kupiłam. Wow! E, piżama z Kubusiem Puchatkiem. Ja jestem w niebo wzięta. Czytam oczywiście Miecz Przeznaczenia, a raczej go kończę. Jestem na trzysta pięćdziesiątej piątej stronie. Książka ma około chyba czterystu, z tego co kojarzę, trzysta dziewięćdziesiąt siedem, no czterysta.
E, I jeżeli chodzi o to książkę, jest na pewno lepsza niż pierwsza część. Bardzo dobrze mi się ją czyta. Jest też pewna właśnie bardzo ciekawa rzecz, że ta książka e, jest napisana tak ciekawie. Więc co, pierwsza mi chyba bardziej nużyła i wcale nie czułam tego do momentu, aż nie sięgnęłam po to. Bardzo lubię Yennefer. Ona mi się spodobała już na samym końcu, ale w tej części poznajemy też Ciri, która moim zdaniem też jest barwną postacią, ponieważ jest, są one bardzo znaczące, ponieważ przy nich e, po prostu nasz Wiedźmin zachowuje się troszeczkę inaczej e, niż przy Jaskrze. E, według mnie e, są one bardzo barwnymi postaciami, rozmaicają tą historię. W pierwszej części w ogóle nie czułam jakichś kontekstów seksualnych. Dużo osób mówiło, że tu w tej książce jest dużo takich seksualnych podtekstów. E, tylko ja niekoniecznie widziałam to w pierwszym tomie, w drugim już to widzę, tutaj widzę ten charakter i styl Wiedźmina. No i też jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to będzie dalej w kolejnych częściach. Ja właśnie będę kończyć, tutaj coś już się pojawia, nasza Yennefer, więc na pewno będzie dość ciekawie. Nie pokazywałam Wam jeszcze mojego Kindla, w sensie pokazywałam, że coś na nim czytam. E, mam takiego Kindla w takiej obudowie, jest to Kindle Paperwhite trzy, dostałam go od kuzynki, ponieważ no jej się nie sprawdził i wysłała mi go z Anglii, a ja chciałam Kindla, więc jakby miałam go no za darmo powiedzmy. E, no i czytam tutaj Pokój Emmy Donaut. Nigdy nie wiem, jakie jej nazwisko się czyta. Mm, powiem Wam, że jestem niby na pięćdziesiątej szóstej stronie, ale według yy, wszystkich jakby, yy, według filmu, no to to się w sumie tak skończyło na tym, że oni zostali uwolnieni z tego pokoju, gdzieś tam wrócili, to był koniec. A teraz oni wyszli z tego pokoju i są na zewnątrz i bardzo mi się toczy akcja, pokazuje mi, że jeszcze mam czterdzieści cztery procent książki, więc jestem bardzo zdziwiona, jestem ciekawa, jak to się potoczy, bo wydaje mi się, że czytam ją dość długo, chyba że coś jest tak z e-bookiem, co się okaże. Jeżeli chodzi o czytanie na Kindlu, bardzo fajnie mi się czyta na Kindlu w taką porę jak teraz, czyli jak jest noc e, i na przykład mój chłopak mówi, gasimy światło, no to jest to pewien problem, no bo jak ja mam czasem ochotę poczytać, to bym czytała i czytała. Mój chłopak nie ma tyle siły i chciałby na przykład odpocząć, bo się cały dzień uczył, no to Kindle, um, Kindle mi fajnie wtedy służy, no bo książki zwykłe poczytać nie mogę, a na Kindlu owszem. Dodatkowo Kindle stał się bardzo dla mnie wygodny, książek raczej już nie ruszam z domu, e, tylko czytam wersje elektroniczne. Czyli na przykład w czasie drogi do pracy, w czasie e, ogólnie jakiejś tam drogi, no to mam tego Kindla ze sobą. E, I to mi się wiele razy już sprawdziło. Na przykład czekam na mojego chłopaka, wyciągam Kindla i czytam. Jeżeli chodzi ogólnie o książki papierowe, i dalej, czy, dalej czytam w podróż raczej też będę zabierać te papierowe, Na przykład teraz, bo chciałabym nadgonić te, które sobie założyłam w czer- jeszcze w tym roku, ale Kindle jest naprawdę czymś wygodnym. Nie mówię, że się na niego przerzucę całkowicie, bo na pewno nie. Czytam też audio, znaczy słucham też audiobooków, czytam na Kindlu i czytam w wersji papierowej. Wersja papierowa jest moją najlepszą wersją, bo jest namacalna. Ja wiem, że na dole tutaj w Kindlu mamy procenty, ale one mnie trochę dekoncentrują. Czytając książkę, więc na której jestem stronie, po prostu przewracam, widzę mniej więcej po grubości. Te procenty mnie trochę dekoncentrują, ale naprawdę jest to bardzo fajny gadżet dla kogoś takiego jak ja, czyli dla osoby, która wiele książek jest zainteresowana wieloma pozycjami z różnej tematyki i niekoniecznie zawsze ma jakieś tam pieniądze, żeby je pozyskać. Dużo też e, dostałam od znajomych, e, po prostu wykupionych już ze znakiem wodnym książek od nich, e, więc no nie oszukujmy się, ale no to jest na pewno tańsza opcja e, niż kupowanie nowego po prostu, e, niż kupowanie tych wszystkich książek osobno i czytać.
Dzisiaj wstałam i jest mikołajkowy dzień, a więc dzień rozpusty, czyli owsianka z bananem, e, masłem orzechowym oczywiście i e, jeszcze e, granolą. Ogólnie granoli z reguły nie dodaję, ale że dzisiaj jest dzień rozpusty, to czemu nie?
Hej kochani, jest czternasta szesnaście, przerabia się filmik na kanał, zaraz się wstawi, zaraz go wstawię. Tak naprawdę skończyłam Wiedźmina rano. Jeżeli chodzi o miecz przeznaczenia, jest na pewno to lepsza pozycja niż pierwszy tom Wiedźmina. Ja jestem zakochana w, w Ciri, w Yennefer i te postacie bardzo mi się podobają w tej serii, ponieważ uważam, że Wiedźmin przy nich jest zupełnie inny. Jestem naprawdę podekscytowana tą książką. No jak się, mam nadzieję, że Ciri będzie większy, więcej, chociaż wiem, że tak będzie. Tutaj bardziej mi się podobały opowiadania, bo były bardziej rozbudowane i chyba bardziej nawiązywały do fabuły kolejnej już części, ponieważ tamte były, w pierwszej części były takie krótkie, takie, nazwę to po prostu takie mniej wnikliwe, mniej rozbudowane i ja się trochę gubiłam, o co z nimi wszystkimi chodzi. Tutaj już jest o wiele lepiej i książka mi się bardzo podobała. Najlepsze opowiadanie jest oczywiście o Smoku e, i gdzie jest Yennefer i też tam, gdzie jest Ciri, czyli Miecz Przeznaczenia. To są moje ulubione opowiadania. Ogólnie bardzo lubię ten świat, lubię pióro Sapkowskiego, jest dla mnie cięższe, ale jest naprawdę dobre. No polecam Wam serdecznie. Jedyny minus jak zawsze, książka jest jak zwykle zdarta, nie wiem czy widzicie, o te białe. Ja nie wiem, jak to się robi, ponieważ ja naprawdę nie dbam. Przykro mi, że tak dobra seria, tak znana jest wydawana tak słabo. Okładka jest piękna, ale to jak się niszczy jest po prostu tragiczne. Wydaje mi się, że taka seria powinna być wydana o wiele, wiele lepiej. Którą zaczęłam, ale nie jestem jakoś powalająca daleko.
Ale chcę się już wejść w ten klimat świąt, no i to jest książka mojej ukochanej autorki, czyli książka jest Sylwii Winnik, Moc truchleje. To jest krótka książka, ja ją wydaje mi się, że raczej skończę dzisiaj, jeżeli nie to jutro, ponieważ dzisiaj mam też w planach piec pierniczki. Wieczorem z chłopakiem zamówię sobie pizzę, ponieważ no dzisiaj są Mikołajki, więc nie wiem, czy po prostu ze wszystkim się wyrobię. Ale to jest krótka książka, ponoć bardzo wzruszająca, mnie bardzo ciekawią takie historie gwiazdkowe, opowieści wigilijne z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, czterdziestego piątego, czterdziesty piąty, czyli tak naprawdę czasu wojny. Ja jestem bardzo ciekawa tych opowieści. Wiem, że one są krótkie, ale ponoć łamiące serca. No, jak to nasza Sylwia Winnik, po prostu myślę, że ja ją uwielbiam. Hejka moi kochani, witam Was w zakończeniu tego filmiku. E, nie za dużo na nim czytałam, miałam wrażenie, że będzie troszeczkę inaczej. Światło też jest jakie jest, bo e, jestem taka zmęczona dzisiaj i ledwo tą końcówkę dla Was nagrałam. Jeżeli chodzi o wczorajszy dzień, jak widzieliście, robiliśmy pierniki, spakowaliśmy je w piękne pudełka dla naszych rodzin. E, no i też zrobiliśmy trochę do domu, ale dość mało, więc na pewno pierniczki jeszcze będziemy robić. E, nie ozdobiliśmy pokoju <laughs> dalej lampkami, trzeba będzie to zrobić raczej dzisiaj. A jeżeli chodzi o moje czytelnicze postępy. Jeżeli chodzi o Moc truchleje, którą zaczęłam wczoraj, jestem na trzydziestej trzeciej stronie, więc nie za daleko przeczytałam pierwsze opowiadanie i wstęp, ale to wszystko za sprawą tego, że wieczór spędzałam z moim chłopakiem. Skończyłam słuchać żurnalistę Miłość po prostu, z tego co dobrze kojarzę. Jeżeli chodzi o ten audiobook, cholernie mi się nie podobał. Słuchałam go podczas obiadu, nie był on jakiś e, zniewalająco długi, ale naprawdę moim zdaniem e, była to dość słaba pozycja. E, no i raczej e, nie zamierzam e, Raczej nie zamierzam czytać jakichś innych książek, nie rozumiem całego hype'u, e, fenomenu tej, jakby tej serii, e, tych książek, tego autora pod pseudonimem, więc ja sięgać po nie nie będę i to było moje pierwsze i ostatnie spotkanie, ponieważ bardzo się wynudziłam, moim zdaniem, no fajnie jest czytać o miłości, ale to nic nie wnosi. Już więcej wnosi mi jakaś młodzieżówka. Jeżeli chodzi o mojego Kindla, to dalej czytam na nim Pokój. E, I aktualnie jestem na sześćdziesięciu pięciu procentach Pokoju e, i podoba mi się bardziej niż film, bo jest bardziej rozbudowane. E, Według mnie ta książka jest naprawdę świetna, jest to literatura piękna. Jeżeli wy kiedy nie słyszeliście o niej, nigdy, to wam serdecznie polecam. Jest to historia kobiety, która jako nastolatka została schwytana przez pewnego mężczyznę i uwięziona w dźwiękoszczelnym pokoju, który ma jedyne okno na górze, takie dachowe chyba bodajże to się nazywa. I nie ma możliwości ucieknięcia z tej jakby stodoły. I mężczyzna ją gwałci, wskutek czego kobieta ma syna. Historia się zaczyna, kiedy ten syn <laughs> ma, ma chyba bodajże tam cztery lata, zaraz będzie kończył pięć. I pokazuje, pokazywany jest świat właśnie oczami tego dziecka. Matka się tam wypowiada oczywiście, ale te dziecko dużo rzeczy interpretuje i pokazuje na swój sposób. To jest naprawdę coś pięknego. To jest bardzo smutna historia, ale wydaje mi się, że bardzo potrzebna, bo takie rzeczy się dzieją i bardzo fajnie jest po coś takiego sięgnąć. Wydaje mi się, że jest to książka naprawdę bardzo wartościowa. Jeżeli chodzi o Wiedźmina, którego przeczytałam, no to był po prostu fenomenalny i świetny. E, bardzo mi się podobał, więc no serdecznie Wam polecam sięgnąć po drugą część. Ja nie mogę się doczekać, aż przeczytam Krew Elfów, e, bo e, no już tak długo czekałam, żeby zacząć już tą historię normalnie, bez opowiadań. Jak Wam mówiłam, moje ulubione postaci to Ciri i oczywiście Yennefer i mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, bo lubię je, kiedy są przy Wiedźminie, bo Wiedźmin staje się inny. To jest wszystko, co na ten moment czytam. Ja tak naprawdę dzisiaj może poczytam na Kindle, może trochę poczytam Sylwii Winnik, ale muszę sobie zrobić hybrydy, bo jutro idę do pracy na dostawę i jeżeli nie będę miała hybryd, boję się, że nie będę miała paznokci. A no mam dość długie, więc chciałabym zachować je. No a na dostawie jednak muszę mieć hybrydę. W każdym razie ja na pewno się będę się zabierać za Sylwię Winnik i za Pokój, za kontynuację tych książek. Zaczęłam również czytać autobiografię Beaty Pawlikowskiej, znaczy słuchać jej audiobooku. Na razie słucham się naprawdę dobrze, tylko denerwuje mnie taki śmiech co chwilę autorki. Jest, czy, znaczy narratorki, jest czytane, czytane i jest taki śmiech, ale ten śmiech jest taki głupkowaty, że mnie denerwuje. Więc mam tu pewien problem.
No, no i to chyba wszystko w tym filmiku. Dajcie mi znać, czy taki filmik Wam się podobał. Miałam nadzieję, że więcej poczytam, przeczytałam troszeczkę mniej, ale mam nadzieję, że pomimo wszystkiego ten filmik przypadł Wam do gustu i dajcie mi znać, czy chcecie więcej vlogów na moim kanale, bo tak naprawdę mogłabym zacząć nagrywać takiego vloga gdzieś tam za tydzień, więc jeżeli chcecie takich więcej filmików na moim kanale, no to napiszcie o tym na, na dole. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!